Trochę by było nie fajnie. Tak wszystko się walają te śmieci strasznie.
No to jest.
Może tak dam, żeby cię nie było widać na pewno. Szkoda, że nie umiem jeździć na rowerze. To byśmy sobie pojeździli, Radziu, nie?
Mhm.
Dzisiaj jest trochę chłodniej. O, widzisz, jakbyśmy poszli na to, to bym mogła z góry pokręcić. Na ten. Na to takie jeżdżące coś.
No tak.
To tam by były widoki fajne.
Tylko żebyś kręciła z tego zamkniętego, to jest przyciemnione.
No tak, ale to nie ma znaczenia, może też być otwarte. To wtedy ładne widoki są na kadr.
Mhm.
W ogóle ładnie tu jest.
Grubych bab opalających się na trawie.
Nie, no tam... Aha, bo jak to prowadzi ta trasa? Tak, to od stadionu to nawet na piechotę. To można w jedną stronę. Czy nie? Czy za daleko będzie?
Ale co?
No pojechać tylko w jedną stronę tam.
Przecież pewnie, że można.
Ale takim otwartym lepiej, bo wieje.
No.
Przyjemnie, nie? To cały czas te balony pękają w tym dzieciaku.
Mały sadysta.
<laughs> Fajnie. Tu można na środku grilla postawić?
Nie wiem.
Bo jakoś tak fajnie tutaj zaprosić znajomych, siąść dookoła.
Ja nie wiem, czy to nie są te altanki, które się wynajmuje na grilla właśnie. Czy gdzie one są?
Co się robi?
Wynajmuję.
Po co wynajmuję?
No, żeby sobie tu móc zorganizować coś. Nie wiem, czy to są te, czy to są inne, bo jak mamy iść w czwartek, to prawdopodobnie gdzieś tu właśnie.
Aha. Aha.
Ja nie wiem właśnie, czy to są te, czy to są jakieś inne.
No to chyba to. W ogóle tak zapachniało grillem coś.
No. Mam nadzieję, że to wypalią taką...
No zobacz, grill leży przy kuble.
Oj.
No to raczej tu.
Mam ochotę na takiego kiełbachę z grilla.
No, ja też lubię.
Albo z ogniska najlepiej, taką czarną.
A tu nie ma takich miejsc, żeby ognisko rozpalić, nie?
Niespecjalnie.
No. Mi się.
Może są, ale ja nic nie wiem na ten temat.
No takie ognisko w taki ciepły dzień to super, nie, Radziu? A tam za tym płotem to co jest?
Nie wiem.
Ale pachnie grillem, matko.
Z której to strony?
<laughs> Nie wiem, ale czuję.
Idzie tam ten ziomek, czy są?
Spoko. To mówisz, żeby się przejechać? Tą kolejką?
Pytam, czy chcesz.
Powiedz coś do moich widzów, Radziu.
Coś do moich widzów.
Nie no, pozdrów na przykład.
Pozdrawiam.
Tylko tyle.
Tylko tyle. Bym zjadł loda.
Wiesz, że cię uwielbiają dziewczyny na YouTubie?
Tak, mhm.
No tak! W komentarzach piszą pozytywne rzeczy, no naprawdę.
Wiesz, że ja to mogę zweryfikować łatwo.
No, wiem. No to wejdź, poczytaj. No tak, serio ci mówię. Dlatego podziękuj wszystkim kobietom, które za tobą szaleją, mimo że nawet cię nigdy nie widziały.
Starczy mi jedno, to za mną szaleje.
No. Fajnie, kurde. Powiem ci, że to jest fajna opcja, jak jest upał. Chcesz sobie posiedzieć mimo wszystko na dworze, no to jesteś pod dachem.
No to jeszcze wieje, to jest lepiej. Może jakby nie było wiatru.
No, przyjemnie wieje właśnie. Jezu, co ona ośmiornicę robi z tych balonów?
No to wychodzi.
I zaraz znowu jej popęka i znowu dzieci będą płakać.
To czarne to raczej mątwa jakaś, nie wiem.
<laughs> Kocham Grażynę. Czy tam jest 2013 napisane?
Gdzie?
Tam.
No.
Czy 18?
Nie, 13.
No to już dużo lat.
I oczywiście
A tutaj, Radziu, jakie drużyny się lubią?
się lubią?
Z Legią, nie? Chyba.
Nie, Legia, Sosnowiec się lubi z Legią.
To Sosnowiec z Legią. Mhm.
Dziwne, bo takie wiesz, skrajne odległości to niby Śląsk, ale nie wiem, czy Sosnowiec to jest Śląsk?
Nie, <laughs> nie. Sosnowiec to nie jest Śląsk.
Nie jest Śląsk?
Sosnowiec jest nazywany najdalej wysuniętą na południe dzielnicą Warszawy.
To nie wiedziałam tego. Ale tylko słyszałam, że są bardzo jakoś tak blisko. Że lubią się.
No, Sosnowiec to jest Zagłębie.
Mhm. Zagłębie czego?
Które to się nazywało? Zagłębie Dąbrowskie.
Aha, Dąbrowskie. Od Dąbrowy Górniczej tam gdzieś, tak? Aha. No to spoko. Dobra, Radziu, 7 minut. Idziemy na tą? Na tę kolejkę tą linową?
No jeśli chcesz.
Co?
No to musimy iść na start. To jest
Witajcie kochani z powrotem. Ja już jestem w domu, już jest następny dzień. Trochę wam ponagrywałam, jak wczoraj byliśmy z Radkiem na... jakby wam to powiedzieć, na takim spacerze w Rosarium. I <clears throat> mieliśmy jechać, tak jak wam mówiłam w tej poprzedniej części, mieliśmy jechać takim wyciągiem linowym. Ale wiecie, ten upał to wszystko i też, wiecie, było strasznie gorąco, to stwierdziliśmy, że może innym razem przejedziemy się, to wtedy wam nakręcę, ale ogólnie dzień udany. I powiem wam, że u mnie ogólnie okej, tylko wczoraj miałam, jak wróciliśmy, to miałam tak potężny ból głowy, że myślałam, że zwariuję. No i gdzieś od jakiegoś tygodnia, jak przyszła ta fala cała upałów i przestało lać i wiać, to strasznie po prostu dokucza mi alergia, powiem wam strasznie. Cały nos zatkany, a jak nie zatkany, to leci mi z nosa, oczy podpuchnięte mam, dlatego się nie maluję, wiecie, bo nie ma to sensu, żebym, wiecie, jeszcze kosmetykami dowalała sobie. Mam jakieś przebarwienia na twarzy, mówię wam, no jest ogólnie tragedia. Budzę się w nocy, bo jest taka duchota, że wiecie, budzę się, oczy mnie swędzą, no jest źle. No i teraz wysłałam Radka właśnie, żeby mi kupił coś na alergię, ale powiem wam, że ogólnie muszę zrobić ten test alergiczny, bo ja nie wiem w zasadzie, jakie ja leki mogę brać, a jakie nie. Bo przy tylu uczuleniach, jakie ja mam, no to wiecie, na jakieś leki też mogę mieć, a nawet tego nie wiem, więc z tym ciężko, no ale mam nadzieję, że to, co mi kupi, to będzie, wiecie, się sprawdzi i jakoś nie będzie żadnych problemów. No a tak to co, oglądam sobie Gessler, siedzę w domciu, staram się, wiecie, nie myśleć, chodzę taka osłabiona, no ale wiecie, jest taki upał, sami wiecie, bo po prostu cała Polska jest zalana tym upałem. I już normalnie się nic nie chce, a widzę, że tutaj jeszcze koleś jeździ i kosi trawę, a ja na pyłki traw mam uczulenie, także mam teraz cały, cały miesiąc i jeszcze kawałek przyszłego mam po prostu przewalony, także mówię wam. Najgorszy okres, jaki tylko może być. Powiem wam, że miałam teraz na 3 dni jechać do Wrocławia, ale jeszcze się zastanawiam, bo się czuję bardzo źle.
I nie wiem, no ale jeśli pojadę, no to pewnie jakieś filmy będą, a jak nie, no to będą normalne vlogi. Po prostu stąd. Bo Radziu wyjeżdża i będę sama. No i co wam chciałam powiedzieć, że kupiłam sobie lakier nowy, taki. To jest kolor, numer znaczy. Ile tu jest? 139, także nowy taki kolorowy. No i kupiłam pomadkę z konturówką. I pomyślałam sobie, że jak kupię już ten podkład i korektor nowy, to zrobię wam ogólnie taki duży test właśnie razem z tym. I to jest kolor 06. To sobie potestujemy, bo nawet tego jeszcze nie próbowałam. Ja się nie malowałam, jak wiecie, więc jeśli chcecie, no to wam coś takiego nagram. Chciałam wam pokazać moje pazurki jeszcze, jakie sobie zrobiłam. Takie, wiecie, bardziej pastelowe. Tak, żeby sobie humor poprawić, także dajcie znać, czy wam się podobają. Ściskam was ciepło, pozdrawiam, mam nadzieję, że jakoś znosicie te upały. Pa, pa!